Chcesz wiedzieć, kto najczęściej przegrywa w biznesie online? Kto wydaje pieniądze na kursy, marzy o wolności, a za rok dalej jest w tym samym miejscu, z tym samym poczuciem frustracji i oczywiście z pustym kontem? Odpowiedź jest prosta i brutalna. Przegrywają mentalni biedacy. I zanim się obrazisz, to obejrzyj ten film do końca. Bo to naprawdę nie jest kwestia pieniędzy. To jest kwestia twojego podejścia i mentalności. To stan umysłu, w którym oczekujesz, że wszystko dostaniesz na tacy. Myślisz, że jak kupisz książkę o robieniu pompek, to od samego tego faktu, że ta książka stoi na twojej półce, nagle zrobią ci się mięśnie. To właśnie te osoby są tymi siłaczami, którzy myślą, że jak kupią karnet na siłownię, to potem mogą mieć pretensje do trenera, że nie zrobili formy. Dlatego dziś powiem ci o trzech typach ludzi, którzy zawsze będą przegrywać w biznesie online. Jeśli w którymś z nich rozpoznasz siebie, to jest to bardzo dobra informacja, ponieważ na samym końcu powiem Ci, jak to zmienić. Dlatego bez przedłużania, za chwilę polecimy z tematem, ale zanim to nastąpi, to daj łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu i jeśli jeszcze tego nie robisz, to kliknij ten czerwony przycisk tylko tam na dole, abyśmy byli w kontakcie. No i lecimy z tematem. Cześć, ja nazywam się Kamil Fiszer, jestem twórcą kursów online oraz pomagam innym ludziom zmienić ich życie, wprowadzając ich w świat biznesu online. Pierwszy z typów ludzi, o których dzisiaj Ci opowiem, to tak zwani kolekcjonerzy. To osoba, której dysk twardy na komputerze pęka w szwach od różnych e-booków, kursów online czy nagranych webinarów. Są to osoby, które lubią być w temacie. Czują, że ciągle coś robią, że rozwijają się, ale tak naprawdę nie robią nic. Kupią kurs, otworzą, obejrzą 10%. Później kupią kolejny i zrobią to samo. Dlaczego? Bo ktoś obiecuje coś lepszego, jakąś nową magiczną pigułkę na sukces. Ale co z tego, jeśli ty nawet nie przerobiłeś poprzedniego? Dlatego słuchaj uważnie, kolekcjonerze. Wiedza, której nie wdrażasz, jest bezwartościowa. Są to cyfrowe śmieci, które tylko zapychają twój mózg i uszczuplają twój portfel. Bo prawda jest taka, że każdy kolejny kurs, który kupujesz, zanim przerobisz ten poprzedni i zanim przede wszystkim go wdrożysz, nic ci nie da, jest takim kolejnym gwoździem do trumny na twojej biznesowej drodze. Bo twoim problemem nie jest brak informacji. Twoim problemem jest brak działania. Dlatego przestań się ciągle uczyć i zacznij robić. Wybierz jeden kurs, jedną strategię, jednego mentora i zrealizuj od A do Z. Ja naprawdę widzę bardzo wiele osób, które przychodzą do mnie, na przykład na mój mentoring i widzę, że były u tej osoby, u tamtej, u tamtej i u tamtej. I pytam, dlaczego jeszcze nic nie zrobiłeś? I zawsze jest jakaś wymówka. Dlatego skończ z tym, zacznij wdrażać, a zobaczysz, że efekty przyjdą. Drugi typ osoby jest bardziej podstępny. To perfekcjonista. Świetna wymówka dla wielu osób przed tym, aby nie robić lub w końcu nie wypuścić swojego produktu w świat, bo hehe, ja jestem perfekcjonistką. To jest osoba, która w przeciwieństwie do kolekcjonera zaczyna działać, tylko że nigdy nie kończy. Wyobraź sobie, że spędzasz 3 miesiące, żeby stworzyć idealne logo. Pół roku piszesz, a następnie nagrywasz swoją pierwszą lekcję w kursie. No przecież musi być perfekcyjna. Albo godzinami debatujesz i pytasz swoich 5 koleżanek, czy ten odcień niebieskiego na mojej stronie internetowej jest na pewno tym idealnym odcieniem? A wiesz, co tak naprawdę za tym stoi? Prokrastynacja. Ten ładnie nazwany perfekcjonizm jest tak naprawdę wymówką. Na przykład dla strachu przed oceną.
Albo przed strachem, że coś w twoim życiu może się zmienić na lepsze. Te osoby boją się wcisnąć ten magiczny przycisk publikuj, kiedy już stworzą tego posta na Instagrama. Bo przecież wtedy już to dzieło zostanie poddane ocenie. Ujrzy światło dzienne. A przecież rynek może powiedzieć, kurde, ale to jest słabe. I wtedy by cię to zabiło. Zabolało. Więc wolisz wiecznie dopracowywać w tej swojej bezpiecznej piwnicy, gdzie nie jesteś narażony na to, że padnie na to światło dzienne. Dlatego jeśli to jest właśnie o tobie, to coś ci powiem. To twoje idealne dzieło, którego nikt nie widział, jest bezwartościowe. Wiesz dlaczego? Bo zrobione jest lepsze od idealnego. Wypuść produkt, który jest według ciebie gotowy na 80%. Wypuść go z błędami. Ta pierwsza wersja może być dla ciebie do dupy. Ma być wartościowa dla twojego klienta, ale dla ciebie może być do dupy. Ma po prostu istnieć i zacząć dla ciebie zarabiać pieniądze. Zobacz, milionerzy czy osoby, które osiągnęły sukces w biznesie online, nie osiągnęły go dlatego, że wypuściły ten jeden idealny, złoty produkt. Nie, po prostu zaczęły działać i zaczęły wypuszczać swoje produkty. I to jest ta różnica. Milionerzy stali się milionerami, bo wypuścili setki nieidealnych swoich produktów i później je dopracowywali. Dlatego przestań cały czas czekać na ten idealny moment, na to, aż twój produkt będzie super, hiper dopracowany. Bo w przeciwnym razie, jeśli tak będziesz robić, to nigdy nie zbudujesz swojego biznesu. I nawet jeśli będziesz miał najlepszych mentorów, najlepsze kursy i najlepszą wiedzę, to cały czas będziesz w miejscu. No i mamy trzeci typ, turysta. Turysta nie traktuje biznesu jak wojny, którą trzeba wygrać. A moim zdaniem, jeśli chcesz wygrywać w biznesie, to właśnie tak musisz do tego podchodzić, jak do wojny, jak do tego, że cały czas będą pojawiać się problemy, a ty musisz być nastawiony na ich rozwiązywanie. Więc turysta woli traktować biznes jak taką weekendową wycieczkę w jakieś ciepłe miejsce. Odpala pierwszą reklamę za 50 zł, no i kurde, nie ma sprzedaży. I wiesz, co on wtedy mówi? Aha, czyli to wszystko to jest oszustwo. Te reklamy nie działają, oszukali mnie. I na tym kończy. Albo wysyła jednego maila do swojej bazy mailingowej. Nikt nie kupuje. Aha, czyli mailing nie działa. Mieli rację, jak mówili, że nikt już nie czyta maili. Albo publikuje 3 rolki na Insta. I co się dzieje? Nie ma miliona wyświetleń. Marka osobista nie została zbudowana. Czyli algorytm mnie nie lubi. No i koniec. I po temacie. Turyści oczekują natychmiastowych efektów, tej natychmiastowej gratyfikacji. I to najlepiej bez żadnego wysiłku. Turysta myśli, że biznes to jest taki automat z batonikami. Że, wiesz, wrzucasz 2 złote i wypada ci Snickers. Ale kiedy ten Snickers nie wypada, to kopie w maszynę i odchodzi obrażony. Po prostu wiesz, przekładając to na biznes, coś ci nie wyjdzie, doświadczasz pierwszej porażki, to jebiesz fochem i odpuszczasz. Natomiast turysto to nie jest hotel all inclusive. To jest k***a jebany Mount Everest. Będzie bolało, będzie zimno, będziesz upadał 100 razy, zanim dojdziesz tam, gdzie chcesz. Bo sukces w biznesie nie rodzi się z jednego zrywu pod wpływem, nie wiem, adrenaliny albo podniecenia się.
Im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej. To jest 1000 małych, nudnych, powtarzalnych kroków i czynności, wykonywanych dzień w dzień i to właśnie zwłaszcza wtedy, kiedy nie widać efektów. To jest test charakteru, a nie szczęścia. Więc albo zostaniesz alpinistą, albo wracaj do biura podróży. Kolekcjoner, perfekcjonista i turysta. Co ich łączy? Wszyscy są mentalnymi biedakami, bo oddają odpowiedzialność na zewnątrz. Kurs był zły, rynek nie był gotowy, algorytm nie zadziałał. Jakby rozumiesz, zawsze ktoś ponosi winę. Zawsze jest na kogo zwalić. Ale teraz powiem ci, co robią ludzie, którzy wygrywają. Jeśli mnie posłuchasz, to zmaksymalizujesz swoje szanse na sukces w biznesie online. Jeśli chcesz wypuścić swój kurs online, e-booka lub jakiś coaching, to teraz skup się. Osoby, które osiągają sukces, stosują jedną zasadę. Totalnej odpowiedzialności. Nieważne, co się dzieje, oni zadają sobie jedno pytanie. Co ja mogę zrobić inaczej, aby następnym razem wynik był lepszy? Kurs źle zadziałał? Okej, to znaczy, że ja czegoś nie zrozumiałem albo źle go wdrożyłem. Co muszę poprawić? Reklama przepaliła budżet? Okej, to może nie potrafię dostosować mojej komunikacji do klienta. Może go nie rozumiem. Więc pytanie, jakie dane z tego mogę wyciągnąć i co zmienić w kolejnej kampanii? Nikt nie kupuje? Bo moja oferta jest za słaba, a nie rynek jest zesrany. Co mogę zrobić, aby moja oferta była lepsza? Zobacz, oni nie szukają wymówek. Oni szukają lekcji i tych pól, z których mogą wyciągnąć wnioski i poddać je analizie. A każdą porażkę traktują jak zapłatę za lekcję biznesową. Traktują biznes jak grę, a dzięki kolejnym game overom stają się po prostu mądrzejsi i lepsi w tym biznesie. Więc teraz ty masz też wybór. Możesz dalej kolekcjonować kursy, możesz czekać dalej na ten najlepszy moment. Może jakieś logo byśmy zaprojektowali. No i możesz oczywiście się obrażać na cały świat, obrażać się na mentorów, obrażać się na ludzi, którzy robią kursy, obrażać się na to, że znowu ci nie wyszło. I powiem ci jedno, masz wtedy gwarancję. Gwarancję tego, że na 99% nie osiągniesz sukcesu albo że będzie ci bardzo ciężko go osiągnąć. Ale z drugiej strony możesz wziąć totalną, 100% odpowiedzialność. Możesz przestać być ofiarą i stać się graczem. Bo naprawdę droga do sukcesu to nie jest droga usłana różami. I to jest normalne. I każdy, kto jest dzisiaj w tym miejscu, w którym ty na przykład chcesz się znaleźć, powie ci dokładnie to samo. To jest droga usłana błędami, z których twoją rolą i powinnością jest wyciągać wnioski i stawać się lepszym z dnia na dzień. Więc teraz pytanie do ciebie. Nie musisz odpowiadać mi. Odpowiedz sam przed sobą. Jesteś kolekcjonerem, perfekcjonistą, turystą, czy może od dzisiaj będziesz graczem? Po to, aby osiągnąć sukces i spełnić w końcu to swoje marzenie o niezależności finansowej, o tym, aby mieć biznes, który daje ci tak naprawdę możliwość pracy na własnych warunkach, no i na tym, żeby robić w końcu to, co kochasz. Bo pamiętaj, że decyzja zawsze należy do ciebie. A jeśli chcesz, abym pomógł ci w tym, aby ruszyć z pełną odpowiedzialnością w twój własny biznes i chcesz zacząć od zera, Dowiadywać się, jak stworzyć Twój pierwszy produkt cyfrowy, taki jak na przykład kurs online, e-book czy coaching i dowiedzieć się, jak go sprzedać, jak pójść tą już wydeptaną ścieżką w kierunku regularnych zysków z biznesu online, to w tym momencie możesz kliknąć w pierwszy link w opisie tego filmu, ponieważ tam przygotowałem dla Ciebie 90-minutowe szkolenie bezpłatne, które rozszerza temat właśnie tego, jak stworzyć i sprzedać Twój pierwszy produkt cyfrowy, wykorzystując do tego AI. Także zapraszam Cię tam, jeśli chcesz więcej intensywnej wiedzy o tym, jak zbudować swój biznes online, a jeśli dotrwałeś do tego miejsca, to dziękuję Ci bardzo i myślę, że w tym momencie możesz dodać łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknąć ten czerwony przycisk tylko tam na dole, aby zaobserwować, no i oczywiście kliknąć tutaj dzwoneczek, abyśmy byli na bieżąco. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie wartościowy, a my widzimy się w kolejnym. Trzymaj się, ja nazywam się Kamil Fiszer i cześć!